Cześć, tutaj JanChrzan. Dzisiaj powracamy sobie do, że tak powiem, starych czasów i gramy w Nid's Buses and Trams. Dla tych, co nie wiedzą, to jest gra o autobusach, którą kiedyś nagrywałem i ma już różne aktualizacje. Ja teraz jadę trasą Kochłowice-Kamionka, pętla.
Następny przystanek Witosa.
<clears throat> I jadę trasą, no jadę, że tak powiem, bez jakiegoś ucinania sobie trasy i tak dalej. Tak jak mniej więcej jeżdżę w realu, w realistycznym świecie. Zaczynamy na Witosa. Ja tą trasę pamiętam na pamięć. I w sumie to tutaj chyba te, na których często jeżdżę, to pamiętam na pamięć.
Witosa.
Witosa. Otwieramy drzwi, zamykamy, żeby zdążyć na zielone. A jak nie zdążymy, to trudno. To jest -1, ale ja sobie tutaj będę... A, nawet już mamy 0. Ale ja tutaj czasami, żeby mieć 0, to ja sobie tutaj po prostu czasami stoję na pasach, udaję, że o, tutaj ktoś idzie.
Następny przystanek Rzęzin. Długość przesiadki do pociągów linii metra N1.
No ja też nie widzę, ale powiedzmy, że tutaj ktoś idzie. Okej, mam stopa. Ale jak miałam na żądanie, to najczęściej tutaj czasami też jest stop. I ja po prostu jak mam na żądanie, to mam na żądanie. I ja wiem, że w realistycznym świecie jak jest stop, no to trzeba się zatrzymać. <clears throat> Ale no ja po prostu chcę mieć ten przystanek, na którym nie muszę się zatrzymywać. I tak naprawdę jakby tego przystanku nie było, ale on jest. Rzędzin, przystanek, to jest w ogóle stacja metra.
Rzęzin.
Jak ktoś mieszka w Warszawie, to nie wiem, czy taki komunikat jest w metrze, bo tylko chyba w Warszawie jest metro. I że, bo tutaj w tej grze to się dzieje w Ostrołęce, tak, w Ostrołęce to się dzieje, to w tej grze w metrze jest komunikat coś takiego, kurczę blade, który tam jest: prosimy wysiąść z pojazdu, czy prosimy o opuszczenie pojazdów, please leave the train.
Następny przystanek Łódzka.
A w sumie to nie jest pociąg, tylko prosimy o opuszczenie metra, jeżeli już. Więc to jest Kozanów, stacja Kozanów STP, stacja techniczno-postojowa. Na żądanie Łódzka.
Łódzka.
<clears throat> No bo Ostrołęka jest chyba, no dosyć, jest w województwie, to prawda jest na drugim końcu województwa, ale jest w województwie, które chyba graniczy z Łódzkiem, albo nie. No ale Łódzka jest w województwie łódzkim, tak? Łódź. Chyba Mazowieckie graniczy z Łódzkim? Nie wiem. Nie, albo tak?
Następny przystanek Śląska.
Tak.
Granica strefy biletowej.
Tak, bo uczyłem się. Więc jest w sumie nie najdalej, no ale jest na drugim końcu województwa, tak, mazowieckiego. Tutaj ja w ogóle, jak widzicie, tutaj jest czerwone, więc ja się zatrzymuję. Ten to nie jest busas, no jeszcze trochę sobie podjedziemy do świateł. Jest takie całkiem realistycznie odwzorowane. Tutaj jest nawet w niektórych autobusach właśnie jest coś takiego. No tylko, że w niektórych autobusach jest to trochę inaczej ułożone, ale w realistycznym świecie, ale w niektórych jest mniej więcej coś takiego. No i tutaj na przykład jak teraz wjeżdżam na zatokę, więc teraz to nie mogę tego zrobić. Teraz wjeżdżam na zatokę
Śląska.
Granica strefy biletowej.
autobusową. Okej. Drzwi mam, ale jak się zjedzie i no zaraz zresztą wam pokażę, jak to stąd widać. Dobra, zjeżdżam. Okej. I jak tutaj jedziemy, to mamy takie wrażenie, tak zawsze jest, mamy takie wrażenie, że przekraczamy tą linię.
Następny przystanek Kamionka Potok. Na żądanie. Dzień dobry, możliwa kontrola.
No tak naprawdę nie przekraczamy.
Nie stresuj się. Kup bilet.
Dobra, ale tutaj mam wiadukt. Kurczę blady stop. No ale ja, jak już mówiłam, ja się nie zatrzymuję na tym stopie. Tutaj jadę 30 tylko dlatego, żeby się nie rozpędzić.
Kamionka Potok. Na żądanie.
Bo ja w realu bym pewnie jechał trochę więcej. W realu jeżdżę więcej. <clears throat> I tutaj trzeba zrobić taki całkiem spory zakręt, żeby nie wjechać w krawężnik. Kurczę, nie krawężniku.
Następny przystanek Kamionka PKP.
No tym bardziej, ale jak w drugą stronę to jest gorzej, dlatego że w drugą stronę nie masz tego takiego zapasu. No i musisz tam naprawdę, naprawdę bardzo mocno musisz skręcić w prawo. Tak aż prawie wjechać na ten znak. Przystanek Kamionka PKP. No i na Kamionce się muszę zatrzymać.
Kamionka PKP.
Chociaż bym bardzo nie chciał, no i w sumie nie chcę, to muszę się zatrzymać.
V. I zresztą ja powinienem bardziej na tym znaczku, ale dobra. I jedziemy do pętli i potem zmieniamy numer na linię 301 do Rzędzina.
Następny przystanek Kamionka.
<clears throat>
Przystanek końcowy.
Jakby ktoś się pytał, to nie będę miał przerwy. Od razu jedziemy 301 do Rzędzina.
Kamionka. Przystanek końcowy.
Na Rzędzin, Ostrołęka Rzędzin w każdym razie. O, a tutaj to co? 221 Kochłowice. Dobra. I od razu 301 na Rzędzin.
Kamionka.
No i mamy już nowy kurs ustawiony tutaj. Chyba też powinniśmy mieć. No i tutaj jest cała trasa, dlatego że to jest króciutka trasa. Sławków, Herberta, Kozanów STP, Stacja Techniczno-Postojowa, Herberta i Rzędzin. Za chwilę już musimy odjechać. Dobrze, że tutaj jest coś takiego. Dlatego, że jakby tutaj było, to tą 301 by się nie wjechało. Dlatego, że ja tutaj kiedyś próbowałem jechać. No ja wiem, że ja tutaj mam koło. Odjeżdżamy na Sławków rondo. Bo tam pomiędzy tymi przystankami, pomiędzy niektórymi, nie wszystkimi, ale niektórymi, mogłyby być większe przerwy. Na przykład pomiędzy Kozanów STP a Herberta mogłyby być 2 minuty. Tutaj akurat nie muszą, dlatego że tutaj jest długa odległość, ale można szybko jechać.
Następny przystanek Sławków Rondo.
A już w mieście to tak, no i tam są zakręty, więc tak się nie powinno.
Na żądanie.
No ja 70, 72, 75 tutaj mogę jechać. Raczej nie więcej, dlatego że tam też jest rondo. I to, że to jest na żądanie. I tutaj akurat mam więcej przystanków na żądanie na krótkiej trasie. To tam miałem mało na całkiem, na takiej średniej. Więc tutaj mogę, jak jest stop, to mogę się zatrzymać.
Sławków Rondo. Na żądanie.
Ale nie ma stopa, więc jedziemy dalej. Aha, no tutaj, no to chyba już na Kozanów STP. Dlatego, że ja tam już nie wrócę. Nawet jakbym bardzo chciał, ale nie chcę. Ale kurczę, no kierunkowskazu nie włączyłem.
Następny przystanek Kozanów Stacja Techniczno-Postojowa.
No trudno.
Na żądanie.
Szybko.
Dzień dobry, możliwa kontrola.
Imieniny Tekli Bogusława.
Nie stresuj się. Kup bilet.
Wiedzieliście, że dzisiaj są imieniny Tekli Bogusława? Znaczy, ja to nagrywam 23 września. No i widzicie, jakie tutaj są wyboje.
Kozanów Stacja Techniczno-Postojowa.
No ale tutaj już trzeba się zatrzymać.
Na żądanie.
I tutaj jak jest metro, to ono tutaj zaczyna bieg albo kończy, no zależy w jaką stronę. Ale jeżeli chcesz jechać w drugą stronę, to najpierw musisz dojechać tą.
To jest stacja techniczno-postojowa i tutaj nie wiem, czy widać takie białe kropeczki, to już jest wiata i spełnia rysą. Pro 56, 58, 59.
Następny przystanek Herberta.
Kurczę, no blady, no trudno.
Granica strefy biletowej.
Następny przystanek Herberta 04. Dziwi mnie, czemu tutaj jest zawsze taki znak. Okej. Kurczę. Ej, no co tutaj się stało? Dobra, musimy chyba jeszcze raz. Okej. Kierunkowskaza wyłączamy. I tutaj widzicie, jakie tutaj są zakręty, to znaczy za chwilę będą. Tylko że ja tutaj wjeżdżam na SK, to jest S czy krajowa? A to jest niby krajowa, ale to jest, wydaje mi się, że to jest droga szybkiego ruchu. I zobaczcie, jakie tutaj są zakręty. No jakbym ja po czymś takim miał jechać, no to naprawdę. Okej, i tutaj są tory. Tutaj by fajnie było się zawsze rozejrzeć, że nie wjechać w żaden tramwaj. To znaczy, tutaj jest taki plus, że jak wjedziesz, to ci się nic nie stanie, dlatego że może autobus wjechać w autobus i się nic nie dzieje. Okej, nie, no musiałem większy zakręt wziąć. Muszę następnym razem wziąć większy zakręt, no bo nie wiem, czy widzieliście na tamtej kamerze, że po prostu no chodnik przejechałem. Wiem, jak to brzmi, ale tak,
Herberta.
Granica strefy biletowej.
przejechałem chodnik. Kto na czacie coś pisze? A. Kombinat Górka Narodowa. O matko, nie no, ja będę spóźniony. Minutę, ale będę spóźniony. Kierunkowskaz, kurczę, no światło sobie zamazałem. A teraz z kolei przejechałem za bardzo. No wystarczy. Zielone światło widzę, więc no i trochę żółtego, może dlatego, że jak już będzie żółte, no to mogę jechać. Dlatego, że to jest czerwone z żółtym. Nie wiem w sumie czemu, ale tutaj jest taki próg zwalniający, jak są te tory.
Następny przystanek Rzępin.
I teraz mamy na tym wiadukcie też.
Przystanek końcowy.
Jak się jedzie szybko, no to ja nie polecam tutaj jechać szybko, dlatego że tutaj ciężko się skręca, jak się jest szybko i jak się jedzie szybko, a poza tym to tutaj jest ten wiadukt się zjeżdża, to już jest rondo, więc trzeba tutaj naprawdę wolno jechać. Tutaj są w ogóle takie trudne warunki, żeby jeździć. A jak ktoś umie, to nie będzie stanowiło dla niego żadnego problemu. No natomiast trzeba tutaj czasami naprawdę mocno uważać.
Okej. No i w prawdziwym życiu tutaj prawdopodobnie by mnie coś przejechało, jakbym miał nieszczęście. Ale jak na przykład tutaj się jedzie z dwoma przegubami, to tutaj naprawdę trzeba bardzo mocno wjeżdżać w różne zjazdy, żeby po prostu no, nie wjechać w środek, dlatego że to nawet czasami można po prostu końcem zahaczyć o początek.
Rzędzi.
Tutaj to ja akurat specjalnie tak wjechałem, ale okej, i otwieram drzwi.
Przystanek końcowy.
Koniec trasy. I patrzymy przebieg trasy, spóźniony o prawie 2 minuty zaraz. Kamionka, no okej. Przecież tutaj ja nie wiem, czemu tutaj mi wyszło okej. Bo tutaj powinno być chyba -1 już. Rzędzin +1. No i tym zakończeniem szczęśliwym, no raczej szczęśliwym, chociaż na tym Rzędzinie mogło być lepiej, mogło być. A poczekajcie, czy teraz się zmieniło? Nie. Pa, pa!